Let it snow, let it snow, let it snow.
Vlogmas dzień drugi, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym vlogmasie i zapraszam na kolejnego vlogmasa. Kto by się spodziewał? Dla mnie to jest chore, że już jest drugiego grudnia. Nie wiem, jakim cudem wczoraj minął pierwszy dzień tego grudnia. Ja się czuję, jakbym była w jakimś śnie autentycznie. I mam na godzinę dziewiątą czterdzieści dzisiaj do szkoły. Mega fajnie, mam do czternastej, także jest okej. Później niestety mam korepetycje, ale to już nieważne. Niestety, bo one bardzo dużo mi jednak dają. I zacznijmy sobie po prostu otwieranie kalendarzy, bo ja na to czekam najbardziej. I żeby było ciekawiej, to na koniec zostawiamy kalendarz od mojej mamy, a teraz mamy Kinder numer jeden, tutaj mamy numerek dwa i mamy Kinder Mini. O tak, Kinder numer dwa, znalazłam dwójeczkę i to będzie Happy Hippo, bo już widzę po kształcie okienka, uwielbiam, naprawdę uwielbiam i to niezależnie czy ta wersja ciemna, czy ta jasna, kocham obie. Milka numerek dwa, myślę, że dzisiaj zrobimy sobie fajnie jakąś owsianeczkę albo kaszkę i sobie damy tą mm, czekoladkę tutaj, ale akurat mało świąteczna, bo mamy samochodzik, ale zawsze piękna. Mamy sobie teraz random rzecz z Nyxa. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, no to musi e, obejrzeć pierwszego vlogmasa. Ja nie patrzę, co to jest, wylosujemy sobie coś, może to weźmiemy. O! Proszę bardzo. Super, ponieważ jest to matowa pomadka i naprawdę kolor widzę, że jest mój, więc się bardzo, bardzo cieszę. Idealny. Ja takich kolorków dosłownie używam, więc super. Bierzemy Maybelline. Tutaj dwójkę mamy dość sporą, taką tutaj fajną. Mamy dzisiaj po prostu płyn micelarny, tonik do demakijażu. Spoko, bo mi się kończy akurat, a sobie przetestuję jakiś nowy. Moja cudowna, kochana e, Sephorka. Dwójeczka też tutaj na nas ładnie czeka, się na nas ładnie patrzy. Uwaga, spójrzmy, co tutaj się kryje. Mamy błyszczyk z Kosas. Ja zawsze mówię błyszczyk, to jest balsam, sorki. Zaraz go sobie otworzymy. Najpierw kalendarz mojej mamy, tutaj bierzemy dwójeczkę. Śliczne to jest w ogóle. To jest chyba moja ulubiona szata graficzna tych pudełek. Dobra, widzę, że nie mamy tutaj jednej rzeczy, ale pierwszą rzeczą jest herbatka z Herbapolu zimowy mm, ogród. I co to jest tutaj za smaczek? No widzę, że to jest jabłko, cynamon, goździki, pomarańcza. Super. Ale drugim produktem, co tutaj? <gasps> Mamy case'a świątecznego, moi drodzy. W końcu możemy sobie zmienić na coś świątecznego. Bardzo się cieszę. Naprawdę mega. Już sobie chciałam coś zrywać, a tu wystarczy po prostu Tak. No patrzcie, jaki piękny. Prezentuję dzisiejsze produkty z kalendarzy adwentowych i tutaj bliżej możecie zobaczyć tego case'a. Mega, mega słodki. Otwórzmy sobie jeszcze ten mm, błyszczyk. Ja mam z tym błyszczykiem, to jest balsam. Dobra, spoko ma teksturę, jedynie co nie odpowiada mi trochę zapach, bo czuć taki hialuron, że tak to nazwę. Się prezentuje case'ik, kochani, a ja teraz idę się ogarniać i myślę, że widzimy się już przy śniadanku. Zjadłam sobie już moje przepyszne śniadanie, ubrałam się, już jestem gotowa do wyjścia i tak naprawdę już muszę wyjść. Byłam pewna, że jak wstanę, to jeszcze będę miała dużo czasu, no ale niestety nie. Tak dzisiaj prezentuje się makijaż, bardzo mi się podoba. Outfit to po prostu bluza i dzwony. So let's go, przeżyjmy ten dzień razem. Wtorki ogólnie lubię, mam mało zajęć, dzisiaj musiałam się jeszcze tak troszkę puchowo ubrać, ale powiem wam, że się robi coraz cieplej. Dzisiaj jest jeszcze na minusie, a tam w sobotę albo w niedzielę ma być osiem stopni. To jest przesada, ja czekałam na śnieg, grudniowy klimacik, halo. Powiem wam, że dzisiaj w szkole się chyba nie będę odzywać, bo tak jak mówiłam, siedzę tam krótko, więc widzimy się, jak już wrócę. Od kilku dni jest taka straszna mgła. Serio widać tak mało. W ogóle dałam sobie na usta e, tą mat e, pomadkę. Mega fajna. Bardzo mi się podoba ten efekt. Bardzo podobna do tej, e, którą mam z Lovely i na to dałam sobie jeszcze e, błyszczyk z Kiko. Widzicie coś za mną? Proszę bardzo. Na pewno będziemy tutaj szli na drwala, zakręcone frytki, już nie umiem się doczekać, ale wszystko w swoim czasie. Na pewno też na świąteczne McFlurry. Może na tą herbatkę zimową, bo jej nigdy nie próbowałam, ale w tamtym roku, jak pierwszy raz w życiu spróbowałam drwala, to to jest jedyny burger, który mi smakuje i moim zdaniem jest pyszny i fajnie sobie go zjeść raz na rok, tak czcić tą tradycję, że tak powiem. Nie wyszłam ze szkoły i patrzcie tą mgłę, jest jeszcze większa niż rano. Wróciłam ze szkoły, właśnie robię sobie obiad i dodaję vlogmasa numer jeden. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i czekam na wasze opinie. Mówiłam, publikuje mi się właśnie vlogmas, już kończy, a ja sobie robię pyszny obiadek, czyli to co wczoraj, gnioki w sosie kurkowo-brokułowo-orzechowym. To było tak pyszne, że teraz mogłabym to dosłownie jeść dzień w dzień. I nie wnikajcie, że jestem w piżamie, ale nagrywałam świąteczny content. Też ostatnio z mamą dorwałyśmy takie tortellini, tortelloni, przepraszam, z serem ricottą, suszonymi pomidorami i serem mozzarella, więc tego też jestem mega ciekawa, także jak skończę gnioki, to na pewno sobie to otworzę. A testowałam rano tą herbatkę, jest naprawdę przepyszna, czuć bardzo e, goździki i taką laskę cynamonu, można tak powiedzieć, i pomarańcze też. No i co? Mamy gotowe nasze pyszności i teraz lecimy z vlogmasami. Już teraz bardzo chcę podziękować za tak pozytywny odbiór vlogmasów, bo dosłownie dodałam i w minutę dostałam tyle wiadomości, że nawet czekacie bardziej na moje vlogmasy niż na Andziaks. Bardzo, bardzo dziękuję. To jest tak słodkie i daje mi takich skrzydeł, wiecie, no mega kochane. Bardzo do szkoły na następny dzień lunchbox, czyli na jutro. Mamy tutaj mojego ukochanego omleta szarlotkę i w końcu Wam pokazuję lunchboxa, bo cały czas zapominam. Powiem Wam, że w grudniu jeszcze tym bardziej czas szybko mija i nie mam kiedy nadrabiać tych cudownych wszystkich vlogmasów. Na razie obejrzałam tylko Andziaks, no po prostu kocham. Tego, że teraz w grudniu będzie dużo wolnego, to ja potrzebowałabym dosłownie cały miesiąc, chociażby tylko na to, żeby nadrobić te cudowne vlogmasy. Swoją drogą też oczywiście na pewno nagrywać i montować. Wykopałam z szafy, już sobie tutaj dałam taką bluzę świąteczną i sweterek, więc myślę, że na dniach sobie założymy. Jak na razie niestety, niestety wychodzę na korepetycję. Myślę, że widzimy się już po, ale zanim wrócę do domu, jeszcze wstąpię do sklepu, a czemu to dowiecie się zaraz, jak będziemy się widzieć z powrotem. Kupiłam sobie organizer do toaletki. Nie taki sam kupiłam jakoś miesiąc temu i naprawdę fajnie mi się sprawdza, a potrzebuję więcej. Jest idealnie, a czemu potrzebuję więcej tych pudełeczek, już Wam pokazuję. W listopadzie, gdy już nie nagrywałam, zamówiłam sobie taką oto szafeczkę, no takie po prostu organizery obok do toaletki. Widzicie, są sobie one tutaj. Szczególnie jak teraz jeszcze mam te produkty z kalendarzy, to na pewno dojdzie ich bardzo dużo. Całą taką stricte organizację toaletki myślę, że zrobię od piętnastego do dwudziestego vlogmasa, coś takiego, coś mniej więcej w tych dniach. Sobie ją fajnie razem wyczyścimy i zorganizujemy, gdy już będę miała większość tych produktów, które mam dostać. Ja sobie to teraz otworzę, ułożę i tyle. Wiecie co, trochę Wam pokazuję. Tutaj Wam nie pokażę, ale tutaj Wam trochę pokażę. Tak mi się podoba te ułożenie tutaj. Oczywiście wszystko się zmieni, bo tych kosmetyków będzie o wiele, wiele więcej, a jak na razie jest mega przejrzyście. Ale to mi tak pasuje, no ślicznie. Zapomniałam Wam pokazać, jak ten ciastek czadowo wygląda w moim oknie. Co wróciłam i już wychodzę. Patrzcie, co z mamą wysyłamy. Wielką, gigantyczną paczkę ktoś kupił z Vinted u mamy, także lecimy ją wysłać. To jest mamy paczka. Ona jest taka i ja ją muszę trzymać, wysłać i nosić. Nie pozdrawiam. Dajcie znać, kto z tamtego roku pamięta, że kupiłam mamie na Wigilię. Koniecznie powiedzcie, od kiedy ze mną jesteście, bo jestem mega ciekawa. Dostałam jeszcze od mamy Mikołaja z Milki, ale nie takiego zwykłego, bo Lotus Biscoff, mega fajnie. Patrzcie, co kupiła mama, babci i dziadzi, stajenkę. Ciekawe, jak to wygląda. Patrzcie, tak to wygląda, będzie pod naszą choinką. Ej, naprawdę mega ładnie wykonane. Teraz idę się wykąpać, idę już w piżamę, na spokojnie się ogarnąć, zjeść sobie kolację i trzeba się wziąć niestety za naukę, bo mam sprawdzian z biologii. Mam bardzo dużo notatek, ale dzisiaj muszę po prostu je dokończyć. Życzcie mi powodzenia.
Okej, to nie jest fajne, pokażę Wam moje notatki z biologii. Nie, to tu są takie, proszę bardzo, superowe rzeczy. Mamy tutaj y, krzyżóweczki. Tutaj są z notatek od pani z lekcji. Mam jeszcze coś takiego fajnego. Teraz tak, mamy to. Mamy to. Przypominam, że jestem na podstawie, a pani nam robi w ogóle sprawdziany maturalne z rozszerzenia z biologii. Mam w podręczniku kilka rzeczy. Robi nam rzeczy wycięte z podstawy, także no nie pozdrawiam niestety. Bardziej rozwala mnie to zjawisko crossing over. Przeczytajcie sobie to. Nie rozumiem nic i nawet chyba nie chcę, wiecie. Włosy zaplotłam sobie w warkoczyki. Na jutro mieć fajne włosy. Ja się jeszcze uczę, ale to by było na tyle w tym vlogmasie. Widzimy się jutro. Dobranoc.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Dobra, moi drodzy, vlogmas dzień trzy. Dzisiaj kalendarze adwentowe otwieramy po prostu w stronę do Was i ja tutaj cały czas tego Nyxa nie patrzę, losuję jakąś pierwszą lepszą rzecz i już patrzymy, co mamy dzisiaj. Wydaje mi się, że to jest kolejny mat. Mam lepsze światło i tak dokładnie mamy kolejny mat. Sprawdźmy sobie kolorek. Ten akurat tak średnio mój, ale na pewno go zużyję. Kinder numerek trzy jest tutaj i dzisiaj kryje się tutaj Kinder Bueno Mini. Że uwielbiam Kindera, to nie przestanę powtarzać, że moim ulubionym kalendarzem słodyczowym zawsze na zawsze będzie Milka i dzisiaj mamy taki, taki wzorek, no on jest taki trochę świąteczny, bo to jest niby jak taki, kurczę, nawet nie wiem jak to nazwać, może wieniec, no coś takiego, no bardzo ładne. To, co powiedziałam wcześniej, to chodzi o kalendarze adwentowe, nie o ogólne rzeczy, bo ogólnie wolę od Kindera, tylko chodzi po prostu o kalendarze adwentowe. I mamy Szokobomsa. Wiecie co, teraz polecimy z kalendarzem od mojej mamy i o! O, o tak, moi drodzy, mamy Sol de Janeiro czterdziestkę i jeszcze jedna rzecz tam jest. Uwaga, co my tu mamy? Jejciu, krem pistacjowy od Basia Basia. Kocham Basię Basię, a najbardziej uwielbiam od nich e, tą pastę daktyla, pi, daktyla, daktyl, nerkowiec i pistacja. Kremu jeszcze nie próbowałam, także zobaczymy, ale no takie cuda, ja pierniczę. Pora już pięknie wyciągnięta z opakowania i uwaga, patrzymy, numerek trzy mamy tutaj. Uwaga, co kryje się w tym pudełeczku? Nawilżająca maska od Summer Fridays. Ja się cieszę, zawsze słyszałam o kosmetykach z tej firmy, nigdy nie używałam, więc naprawdę fajnie. Mam ostatni kalendarz, czyli Maybelline, ale naprawdę czasem nie wnikajcie w to, jakie ja głupoty gadam, bo Czasem się tak plącze język, bo chcę za dużo powiedzieć naraz. Elek trzy w Maybelline mamy tutaj. Jest to coś małego. Zgaduję, że to może jakaś konturówka albo nie wiem, coś do brwi. O, mamy eyeliner. Bardzo, bardzo fajnie, ale powiem wam, będę z wami szczera. Oglądałam otwieranie kalendarza z Maybelline i z Sephory, bo po prostu nie chciałam kupić czegoś, czego nie będę używać i co mi się nie będzie podobać. Ale nie pamiętam już serio, praktycznie totalnie nic, ale w ogóle się nie spodziewałam tutaj eyelinera, więc spoko, bo ja używam. Jeżeli chodzi o tą nawilżającą maskę z Sephory, to to jest ta viralowa, cudowna, malutka wersja. Jak się prezentują produkty z dzisiaj, ja jak zawsze jestem bardzo, bardzo zadowolona. Pani, ja już ubrana, zdążyło się zrobić jasno, wypijam sobie właśnie kawkę. Kocham kawusie i co ja wam nie mówiłam, że dzisiaj delikatny makijaż i że spałam w takim oto czymś, żeby mieć kręcone włosy, więc lecę takie falowane, bardziej takie karbowane, więc lecę je teraz rozpuścić. Wyszły takie fajne karbowane, ale dzisiaj i tak mam e, dzień mycia włosów, także to się będzie trzymać cały dzień. Nie wiem czemu, ale te karbowane trzymają się mi dosłownie cały dzień, ale te falowane nie. Także fajnie, później sobie wrócimy do domu. Musimy się dzisiaj dużo pouczyć, także dobrze, że zrobiłam łączonego vlogmasa. Mm, I umyję sobie włosy. My mamy już chyba jakieś zepsute lustro, bo dosłownie wczoraj je szorowałam, a i tak dalej się coś tutaj odbija. Oczywiście w realiach nikt nie, nic nie widać, więc nie wiem, o co chodzi. Zanim jeszcze wyjdę, to trochę pomontuję. Tak się prezentuje dzisiejszy outfit. Po prostu bordowy sweterek i granatowe dzwony. Dopijam kawusie i lecę. Dzisiaj mam sprawdzian z chemii. Nie odzywam się na ten temat. Jutro mam sprawdzian z biologii i tak naprawdę już tyle na ten tydzień. W nowym tygodniu mam rozprawkę, pisanie z polskiego, ale to mega lubię, więc to jest kwestia powtórzenia. Pytania jawne z wesela, z matury ustnej i coś jeszcze. A, ogólnie jeszcze pytanie z wesela i sprawdzian z angielskiego, także muszę to jakoś pogodzić. W niedzielę będę zakuwać, tak myślę. Ale tak naprawdę nie będzie tak źle, tylko polski i tak naprawdę przede wszystkim e, tylko opisanie sobie tych pytań jawnych i to w sumie tyle. Luzie, szybko pójdzie, bądźmy dobrej myśli. Jeżeli chodzi o tą rozprawkę, to po prostu muszę sobie popowtarzać lektury z tego roku. Nic więcej, bo nie wiem, jaki jest temat, jaki będzie temat. Tak już odejdźmy od szkoły. Dużo osób się mnie ostatnio pytało e, o moją pielęgnację włosów, także myślę, że na niedzielnym vlogmasie, to będzie chyba ósmego grudnia, zrobię wszystko ładnie, bo Wam pokażę. Zbieram się do wyjścia, przetestowałam już sobie tą mgiełkę z kalendarza od mojej mamy i ona była na mojej wishliście, tak pięknie pachnie. Kocham. To jest mój aktualny gang z Sol de Janeiro, a tu jest mój aktualny gang z Victorii. Jestem mega, mega zadowolona. Zawsze chciałam, żeby to tak wyglądało, ale święty Mikołaj powiedział mi, że coś tu jeszcze może dojdzie. I jeszcze jedna sprawa, koniecznie dajcie znać, czy chcecie Pandora Tour, bo ostatnio też dostałam tyle wiadomości, a ja chyba w kwietniu w jakimś filmiku na samym początku, jak zaczynałam, E, to robiłam Pandorę Tour, ale doszło mi kilka nowych charmsów. Tak samo myślę, no że jest to fajne do pokazania i fajna taka też inspiracja może na prezent dla kogoś, także koniecznie dajcie znać. Tak samo czy wolicie to na YouTubie, czy może na Instagramie. Hello, wróciłam ze szkoły, mam na sobie swoją kocobluzę, bo się oczywiście przebrałam. I wow, jest jeszcze jasno na dworze, jestem w domu, hit. Chemia, spoko. Ale dzisiaj coś tam na informatyce robiliśmy, jakieś bazy danych i tak dalej, dostałam piątkę, także się mega cieszę, nienawidzę informatyki. I tak samo pani sprawdziła kartkówki z matmy i dostałam szóstkę. I to jest po prostu hit, jaką ja też wdzięczność odczuwam, bo te korepetycje moje naprawdę bardzo, bardzo dużo mi dają, zarówno z angielskiego, jak i z matematyki. Jest super. Poziom też zdecydowanie się podniósł, ale przede wszystkim zaczęłam wierzyć w końcu w siebie. Może nie do końca w stu procentach, ale trochę bardziej i to jest znak dla Was, żebyście w końcu uwierzyli w siebie i manifestujcie tylko dobre rzeczy, a będzie dobrze, naprawdę. A ogólnie kończę o trzynastej, ale mam dwa okienka i mam polski. I zazwyczaj sobie właśnie wracam do domu i później znowu jadę do szkoły, ale dzisiaj nie idę na ten polski. Ludzie, może być to kontrowersyjne, ale ja naprawdę uwielbiam polski, bardzo lubię też panią, bo tak dobrze tłumaczę, uwielbiam, zawsze mi wszystko to, co ona mówi, to mi wchodzi w głowę, nawet nie muszę się uczyć. Wszystko sobie fajnie, porządnie zapisuję i tak dalej, ale no są sprawy ważne i ważniejsze, muszę się uczyć tej biologii. Bo nie wiem, jak to się stało, ale pani się coś odmieniło i w tym roku mamy dwie oceny z biologii i u mnie to są na przykład dwie dwójki. I tak ma cała klasa i nawet gorzej. Ale teraz pani do domu dała kartę pracy, to to będzie dobrze, bo sobie posprawdzałam, nawet spoko była ta karta pracy, ale ten sprawdzian, ja wiem, że ona czymś dowali. No tak na świadectwie maturalnym, bo jestem w trzeciej klasie, ale nie rozszerzam biologii, więc tak na świadectwie maturalnym mieć dwa na koniec biologii to tak średnio, chciałam przynajmniej cztery. Dobra, na razie nie myślimy, zabieram się za obiad i tak jak mówiłam wczoraj, zrobimy sobie to tortelloni. Nie mam już brokuła mojego ukochanego, ale mam cukinię i też myślę, że zrobię w takim humusowo e, kurkowym sosie. Co wam powiem, zjadłam i zapomniałam nagrać, ale w takim fajnej miseczce jadłam i było tak pyszne. Serio, mega polecam. Było te tortelloni, do tego cukinia. Fajnie by do tego też się sprawdził brokuł, ale na wierzch dałam parmezan i w sumie do środka dałam tylko taką wielką łychę tego serka śmietankowego, kurkowego. Ponownie szybki omlecik na jutro. Proszę bardzo, tak się prezentuje gotowy gagatek, bardzo podobny do tego wczorajszego i na pewno będzie tak samo pyszny. Gdy znowu wzięłam się wieczorem za naukę, uznałam, że zrobię sobie kakałko piernikowe i ono było tak cudowne, totalnie umiliło mi czas, przepyszne.
Musicie to zobaczyć. Patrzcie, jakie mama zamówiła nam koszulki. No są po prostu <laughs> przepiękne, mega słodkie. Dziękujemy Ci, mamo, za... Ej, za te efekty, tak.
Nagrywałaś jeszcze?
<laughs> Bardzo. Tak się cudownie to prezentuje. Dobra, testuję sobie jeszcze taką kawusię, którą ostatnio kupiłam w Biedrze. Szczerze, nie polecam. Mega średnie, praktycznie nie czuć tego ciasteczka korzennego. To mam dylemat, którą świeczkę sobie zapalić. Tutaj mamy goździki z pomarańczą i ona dosłownie pachnie jeden do jeden, tak jak tutaj jest napisane. Mamy sojową z kruką. Była, nie wiem, dwa albo trzy lata temu w kalendarzu adwentowym, ale jej jeszcze nie zapaliłam, bo było mi szkoda, tak pięknie pachnie i ma drewnianego knota, więc myślę, że to już na nią czas. Jeszcze taka pierniczkowa z Pepco też mega, mega ładnie pachnie. Mam super szlafrok, ale postanowiłam, że zapalimy sobie krukam, ponieważ to tak fajnie wydaje taki, wiecie, dźwięk jak e, kominek aż. O Boziu, kochani, serio, jak to pięknie pachnie. Jeszcze lepiej niż jak bez tego zapalenia, serio, cudo. Kolejne jedzonko, oczywiście przepyszne i kolejna świąteczna mm, miseczka i skończyłam tą biologię. Zajęło mi to jakieś cztery pięć godzin, po prostu mam dość. Się mega cieszę, że Andziak wstawiła kolejnego vlogmasa, lecę oglądać. Bo dzisiaj jestem totalnie przemęczona. Dziękuję Wam za tego vlogmasa. Mam włosy na olej, właśnie idę je umyć i tak naprawdę mam już chill, muszę jeszcze tylko pomontować. Dziękuję za obecność. Buziaki do jutra.